Czołem maturzyści, witam w kolejnym odcinku z serii 100 zadań do matury. Na dzisiejszym nagraniu rozwiążemy zadanie z interpretacją graficzną układu równań. Mamy rysunek, na którym są przedstawione dwie funkcje liniowe. Mamy wskazać, który z układów równań z odpowiedzi reprezentuje właśnie to, co widzimy na rysunku. A więc co widzimy na rysunku? No zobacz, widzimy tutaj dwie linie. Zacznę od tej rosnącej, czyli od tej tutaj, którą wskazuję strzałeczką. Ona przecina oś Y mniej więcej w 1,5. Więc zobacz, jeśli mamy funkcję liniową daną wzorem y równe ax plus b, to b jest to miejsce przecięcia właśnie osi y. Czyli ta nasza funkcja, nazwijmy ją prostą k może, niech będzie prostą k, ona na pewno ma b równe 1,5. Czyli prosta k ma równanie y równe ax plus 1,5. Znaczy do końca nie wiem, czy to jest 1,5, ale tak mi się wydaje. I jakie ma a? No jest rosnąca, czyli a ma na pewno większe od zera. Teraz weźmy tą prostą, nazwę ją L. I ona ma równanie y równe ax i zobacz, b jest to miejsce przecięcia osi y, w tym wypadku b jest trójką, czyli nie piszę już plus b, tylko plus 3. I ta funkcja jest malejąca, ona leci w dół, a skoro leci w dół, to a ma mniejsze od zera. No i teraz zaczynamy robić tutaj rozkminę, która z odpowiedzi nam pasuje. Czyli szukamy takiego równania, w którym a jest mniejsze od zera, a b jest trójką. No to w D tak jest. I w B tak jest. A więc już mogę odrzucić odpowiedź A i odpowiedź C. Analizuję teraz pomiędzy B i D. No to szukamy równania, w którym a jest większe od zera i b jest równe 1,5. A jest większe od zera i b równe w 1,5. W D a jest większe od zera, ale b jest równe minus 1,5, a w C a jest równe 1 druga, czyli jest dodatnie, a b jest równe 3 drugie, czyli 1,5, więc odpowiedź B jest tą prawidłową. A więc w tego typu zadaniach patrzysz na miejsce przecięcia z osią y i wiesz, że jest to wyraz wolny w funkcji liniowej, czyli nasze b. Jeśli funkcja idzie do góry, no to a jest większe od zera. Jeśli idzie w dół, to a jest mniejsze od zera. I tyle. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.